Tak, jakby ktoś pytał, <clears throat> to jest właśnie cmentarzysko Łodzi i rowerów. Ze znajomym dzisiaj przypłynąłem, żeby też mu ten fenomen pokazać. To są rowery wyciągane z kanału. Na jednym z filmów moich e, widzicie, jak oni wyciągają te rowery. Tu z kolei macie łódki wszystkie pozatapiane, wyciągnięte. I barka z tyłu z rowerami, czyli wszystkie rowery z kanału wyciągnięte i przeładowane na jedną barkę. A tu z kolei wszystkie zatopione łódki. Wszystkie, bez wyjątku. Jeśli komuś zatonęła, nie wyciągnął przez dwa tygodnie, taka łajba trafia bezpośrednio na, jak widzicie, złom. A to normalne łódki, którymi co niektóre jeszcze mogą normalnie pływać. Jedna barka, druga barka i trzecia barka. Tutaj jak widać ewidentnie już połamana. O, o proszę. Jaka ładna plastikowa tam stoi. Ale co zrobić? Tak to wygląda. Cmentarzysko Łodzi.